W dzisiejszym odcinku zagram sobie FIFA Mobile dwadzieścia dwa, a na sam początek odbierzemy sobie nagrody C M, Chorwacja C M i to jest Luka Modric osiemdziesiąt osiem. A więc to są takie nagrody. I teraz kolejna paczka End of Season Rewards. I taka nagroda. A więc teraz przechodzimy do FIFA World Cup Tournament. A teraz przechodzimy do FIFA, Wor-, FIFA World Cup Tournament. I za chwilkę będziemy grać mecze. O, nie tu. FIFA World Cup Tournament. I teraz przechodzimy do World Class. Bierzemy, kogo by tu wybrać? Bierzemy Poland, Celest i będziemy grali na World Classie. I pierwszy mecz z Meksykiem. Pols-, Meksyk-Polska, tryb World Class, a więc no może być ciężko, aczkolwiek mam pewne sposoby na ten, na te mecze. Może będą się udawać, zobaczymy. Teraz Polska. Spokojnie, nie można powolutku atakować. Szymański, Szymański, Szymański. Wrzutka, nie ma bramki, aczkolwiek Świderski, no nie ma bramki. I teraz trzeba uważać. Jimenez, Alvarez, Koronia, Koronia, Korona, Korona, Alvarez, wybicie piłki dobrze. Rodriguez, Rodriguez, dobra. Szczęsny ma piłkę, spokojnie, spokojnie, jest czas. Spokojnie, leciutkie podanie. Na World Classie grając z Polską, no to trzeba uważać, żeby... Bo tutaj każda bramka stracona to już może kosztować meczem wygranym. Ale teraz strzał! Nie ma bramki, kurczę. Czy się nie opłacało bardziej podawać? No, po czasie to już się opłacało podawać. Ale dobra, gramy dalej.
Oj, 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 oj. Guajardo, Guajardo. Kurde, bramka stracona. Tu może być ciężko, chyba trzeba atakować już. A więc dobra, gramy dalej. Spokojnie, Zieliński, Świderski. Świderski, Krychowiak. Zalewski, Nikola Zalewski. Zalewski. Żurkowski, Lewandowski, Lewandowski. Gol! Właśnie o tym mówiłem, grać powoli podaniami. Gra podaniami powoli się opłaca. jeden do jednego Polska-Meksyk. Guajardo, Alvarez, Sanchez, Sanchez, Rodriguez, Sanchez, Zalewski, podanie do Świderskiego, aj nie, chciałem podawać, ale dobra, jest do przerwy jeden do jednego. A więc teraz Corona, Alvarez, Sanchez, Jimenez, Jimenez, Kiwior. Aj, z Zielińskim Moreno przejmuje piłkę. Jimenez. No i nie, Corona! Ja nie wierzę. Jesus Corona. Strzelcem bramki na dwa do jednego dla Meksyku. Tutaj trzeba grać podaniami. Bo gra podaniami właśnie się opłaca. Świderski, Szymański, Sebastian Szymański. Szymański strzał. Nie, nie ma bramki. Co to było za strzał? Nie, Moreno, Alvarez. No nie mogę tak przegrać. Rodriguez, Rodriguez, Sanchez. Podanie. Krychowiak, Lewandowski, Robert Lewandowski. No nie! Corona, Corona. Teraz Glik, Glik. Corona, Jesus Corona, Jesus Corona. I ze jeden do trzech. No nie mogę przegrać tego meczu, no kurde.
No nie mogę. Świderski, Karol Świderski. Lewandowski, Robert Lewandowski, Lewandowski. Lewandowski. Szymański. Sebastian Szymański, Szymański. Szymański, zagranie. Nie! Nie ma bramki, no nie! I przegrana z Meksykiem. Guajardo, Guajardo. Jest rzut wolny. Ostatnia szansa na strzelenie kontaktowej bramki, ale nie będzie kontaktowej bramki, no nie. Hmm. Guajardo, Guajardo. Zieliński. Lewandowski, Robert Lewandowski. No nie! Kurde! No nie wierzę, no po prostu nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, co to się stało. Jeszcze na koniec zabawna sytuacja. trzy do jednego. Korona dwie bramki, Rodriguez jedną bramkę i Lewandowski jedną bramkę. Teraz mecz z Argentyną. Mecz z Argentyną będzie na pewno o awans. Bo wygrywając z Argentyną mam jeszcze jakieś szanse. Ale to muszę wygrać z Argentyną. O panie. No to ciężko może być. Zieliński, Piotr Zieliński, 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 Zieliński. Piotr Zieliński, no nie! Szymański. Sebastian Szymański, Piotr Zieliński, Zieliński, Zieliński. No nie, <laughs> i strata. Paredes, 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 De Paul. Żurkowski. Lewandowski. Świderski. Gol! jeden do zera Polska, Argentyna. Spróbuję dotrzymać do końca pierwszej po, do końca meczu taki wynik. Będę grał na czas, ale pierw muszę odzyskać piłkę. Ale spróbuję jeszcze raz zaatakować. Lewandowski, Szymański, Sebastian Szymański, Szymański. Szymański, ależ oszukał tutaj zawodników Szymański. Nie ma. Strzał! A nie, już myślałem, że będzie, no kurde. Czy ja muszę mieć takiego pecha?
Molina. Teraz trzeba przejąć. Paredes. Acuna. Lo Celso. Acuna. Spokojnie. Mamy czas, spokojnie. Kamil Glik. Spokojnie, spokojnie. Nie ma co się spieszyć. Szczęsny. No po co Szczęsny? Po co? Di Maria. Wybicie piłki, dobrze. Teraz Krychowiak. Lewandowski, Robert Lewandowski. Zagranie do Zielińskiego. Piotr Zieliński, Zieliński do Szymańskiego. Szymański i teraz Krychowiak. Krychowiak, będzie wrzutka. Krychowiak, Lewandowski, nie ma bramki. Nie ma bramki. De Paul. Messi. Oj, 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 oj. Messi, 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 no nie, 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 bramka. Lewandowski, Świderski, Świderski, Świderski. Ostatnia akcja. No nawet sędzia nie dał dokończyć tego. Tej akcji. No jest remis. No po co, po co ja atakowałem? Mo- mogłem dać remis. Nie wierzę, no nie. No nie może tu być remisu. Muszę wygrać. Bo jak zremisuję, no to odpadam. Chyba że Meksyk by teraz przegrał. To wtedy bym miał jeszcze jakieś szanse, ale Glik, Szymański. I teraz Zieliński, Piotr Zieliński, Zieliński, Zieliński. Piotr Zieliński, Piotr Zieliński, Zieliński. Zieliński, Szymański, Sebastian Szymański. No nie, no po co? Po co? Po co? Kurde, no po co? Messi, Messi! I dwa jeden dla Argentyny, a więc Polska odpada chyba. No i teraz muszę dwie bramki strzelić. Zieliński, Szymański, Sebastian Szymański, Szymański. Piotr Zieliński, Zieliński, Zieliński. No nie! <laughs> Martinez. I teraz Glik. Glik, Glik, Glik. Kamil Glik, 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 Glik. Kamil Glik, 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 Glik. Ale muszę co najmniej jedną bramkę strzelić, żeby mieć jakieś szanse na awans. Bo teraz przegrywając tracę szansę. I kolejna przegrana. I kolejna przegrana. Nie wierzę, po prostu to jest jakieś...
Jakiś niefart. Szymański. Jeszcze jakieś szanse są na awans, ale są minimalne. <laughs> Pierw bym musiał strzelić dwie bramki. Molina. Paredes. De Paul. De Paul. Paredes. Di Maria. A więc już chyba można powiedzieć oficjalnie. Polska odpada z Mistrzostw Świata. I było pierw jeden zero, a później zacząłem atakować już. Teraz z Arabią Saudyjską gram o awans. Znaczy nie o awans, tylko o trzecie miejsce. Jak teraz z Arabią Saudyjską przegram, no to naprawdę będzie hit. Teraz Lewandowski, zagranie do Zielińskiego, Zieliński, Świderski, Karol Świderski. Tutaj już nie mam nic do stracenia. To mogę atakować. Lewandowski, Lewandowski. Szymański, Sebastian Szymański. Ale to uświadamia mi, że ja chcę wygrywać na trybie World Class, no to muszę grać innymi zespołami niż Polska. Bo to wtedy nie będę miał szans na awans. Almajki, Alfażaj, Zieliński, Piotr Zieliński, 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 Piotr Zieliński. Kurde! Nie ma bramki. Kanno. Ardafsari, Ardafsari, Ardafsari. Szczerze, szczerze mówiąc, to chyba wezmę Argentynę, ale nie wiem, zobaczę. Chyba że może, nie wiem, Brazylię. Jakiś, jakąś drużynę, która ma najłatwiejsze zespoły w grupie. No jeszcze tutaj podanie zostało zablokowane, Świderski i jeszcze Krychowiak na dwa zero. No ale Arabia Saudyjska jest, mecz z Arabią Saudyjską jest do wygrania, tylko że akurat chodzi o to, że mecz z Meksykiem nie wyszedł po mojej myśli. Tutaj jest jeszcze szansa na wygranie, nie?
Miałbym szansę Polską wygrać, no ale to by byli małe szanse na wygranie Polską Mistrzostwa Świata. Także chyba Zieliński, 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 Piotr Zieliński, Zieliński, Zieliński. Nie ma bramki. A więc Polska tylko z trzema punktami i i tam iloma bramkami. A jeszcze druga połowa. Aha. Nie wiedziałem. A Szeraj, dobra, już niech ten mecz się szybko skończy. Świderski, Lewandowski, Robert Lewandowski, <laughs> no nie no. Taką grą, no to zwycięstwa nie będzie. A więc tak. Żeby po prostu wygrać Mistrzostwo Świata na trybie World Class, no to chyba muszę grać tą jakimś pięciogwiazdkowym zespołem. Bo tak to Polska ma cztery gwiazdki, czyli szanse na wygranie są mniejsze niż zespół, który ma pięć gwiazdek. A czysto teoretycznie zespół, który ma pięć gwiazdek, no to awans ma niemalże pewny. Tylko musi wygrać mecze, które gra. Ale jest najlepszy zespołem, jest najlepszym zespołem w swojej grupie. Jest siedemdziesiąt minut gry. Jeszcze dwadzieścia minut meczu. No i jeszcze dwa jeden. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Zieliński podaje do Szymańskiego. Piotr Zieliński podaje do Szymańskiego. Piotr Zieliński podaje do Szymańskiego. Piotr Zieliński podaje do Szymańskiego. Robert Lewandowski, nie ma bramki. A już teraz osiemdziesiąta minuta meczu. Almajki. Almajki. Arszeraj. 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 Alfażaj. Alfażaj.
Ta chwila milczenia chyba mówi wszystko o poziomie polskiej reprezentacji na trybie World Class. To można powiedzieć, że wo-, tryb World Class no to jest akurat alternatywny do... Nie wiem, czy alternatywny, nie wiem, co znaczy alternatywny, no ale wprost proporcjonalny, co w realnym życiu reprezentacja Polski gra. <laughs> To jest po prostu naprawdę jakiś hit. Wszystkie mecze przegrywam. U V stopped at group stage. To jest po prostu hit. Tylko raz cztery bramki strzelone i przy tym sześć, sześć straconych. No ale <laughs> trzy mecze przegrane na trzy mecze. Także nie macie co, nie ma się czym chwalić. Co? Jakim cudem Katar awansował? Jakim cudem? Jakim cudem to Katar awansował? To jest pierwsza sensacja już. A żałuję, że Polska nie awansowała. No i chyba sensacja to jest Arabia Saudyjska na trzecim miejscu. Grupa E, Niemcy i Hiszpania, czyli wszystko dobrze. I tutaj ma-, małą sensacją jest brak awansu Chorwacji, chociaż czy aż taka sensacja, no to nie wiem. Grupa H, Portugalia, Urugwaj. A więc to by było w tym odcinku na tyle. Siema!